Jeżeli w Polsce będzie praworządność, to wielu z Was będzie się działo w Polsce będzie praworządność, wierzę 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 w Polsce będzie praworządność, wierzyń, w Polsce będzie praworządność, wierzę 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 w Polsce będzie praworządność, w Polsce będzie praworządność, wierzę w Polsce będzie praworządność. W Polsce będzie pra... Praworządność, wierzyń w Polsce będzie praworządność, wierzę w Polsce będzie praworządność, wierzę w Polsce będzie praworządność, wierzę w Polsce będzie praworządność, wierzyć w Polsce będzie praworządność, wierzę w Polsce będzie praworządność, wierzę w Polsce będzie praworządność, wierzę w Polsce będzie praworządność, wierzyć w Polsce będzie praworządność, wierzę w Polsce będzie praworządność, wierzę w Polsce będzie praworządność, wierzyć w Polsce będzie praworządność, wierzę w Polsce będzie praworządność, wierzyć w Polsce. W Polsce będzie praworządność w Polsce będzie praworządność, wierzę, w Polsce będzie praworządność, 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 wierzę, w Polsce będzie praworządność, w Polsce będzie praworządność, w Polsce będzie praworządność, w Polsce będzie praworządność, Polsce będzie praworządność, w Polsce będzie praworządność. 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 W Polsce będzie praworządność, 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 w będzie praworządność, w Polsce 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 będzie praworządność, w będzie w Polsce będzie praworządność, będzie praworządność, będzie praworządność wierzyń, Wierzy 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 w Polsce będzie praworządność w Polsce będzie praworządność w prawo. Polsce będzie praworządność w Polsce będzie praworządność w Polsce będzie praworządność w Polsce będzie praworządność w Polsce będzie praworządność